Siema widzowie, wreszcie znalazłem oponenta, trochę się naczekałem, ale już jedziemy z partyjką. Dwa razy wygrałem z tym przeciwnikiem, mam nadzieję, że dzisiaj też będzie coś ciekawego, może C cztery wrzuci. Jeśli mam w tym wariancie dwa zero, to możliwe, że jest C trzy? To jest mega pasywne. To jest mega pasywne, blokuje pole dla skoczka. Jedynie tyle, że przeciwnik bardzo chce zbudować silny łańcuch pionkowy, ale czy jemu to jest potrzebne? Rozwijamy figury na spokojnie i będziemy chcieli rozwinąć gońca. Trudno jest... Wszystko, co chce, daje mi ten przeciwnik. Daje mi tutaj związanie. Mogę teraz zrobić długą roszadę, zagrać E pięć. Może od razu mogę zagrać E pięć. <clears throat> Bardzo dużo dostałem w tej pozycji. Mm. Może nawet powinienem to bić, cofnąć hetman D siedem i byśmy mieli transpozycję do, do jednego z dobrych wariantów. Tak, jak zagram tu, zagra skoczkiem. Mhm. Jak zbiję, no to wezmę skoczkiem i nic się nie dzieje. Mogę zagrać E sześć, jak zbiję, wezmę pionkiem, otworzymy linię D, rozwinę sobie gońca. No nie mam tutaj jakiejś szczególnej przewagi, ale ogólnie mam dobrą pozycję. E sześć wygląda jak, jak niezły ruch. <coughs> Chociaż nie jestem na sto procent pewien, czy chciałbym go rzeczywiście wykonywać. Fajnie by było utrzymać te hetmany jednak na szachownicy, tylko że co zrobić? Hetman H pięć mógłbym zagrać. Hetman H pięć. Skoczek ma problem, żeby się rozwinąć. Gońca może przeciwnik rozwinąć, no ale ja tak czy inaczej będę chciał... Jakby H trzy nic nie daje. Roszada to E sześć i goniec na D sześć. Zagram hetman H pięć. Olewam tego hetmana, bo on celuje tylko w pionka, który jest broniony. Tutaj mam... Nie zauważyłem, że będzie atakował punkt F siedem, ale, ale ja to bronię hetmanem, więc jest spoko. I teraz mogę się rozwijać na różne sposoby. Mogę rozwijać się przez E pięć. Właściwie może E pięć jest nawet lepsze niż E sześć, no jest od razu podważa centrum. Rywal wchodzi gońcem tutaj na diagonale. Wydaje mi się, że to jest zły wybór, chyba że chce robić długą roszadę. Jeżeli przeciwnik chce robić długą roszadę, to jest, to jest to dobry ruch, goniec E trzy. I prawdopodobnie on chce te, tej długiej roszady.
Mogę zagrać E sześć albo E pięć. I E pięć mi się podoba, bo jest bicie, bicie. Skoczek bije, hetman bije. Jeśli wymiana, to jest nacisk. Dobra, idziemy z tym E pięć. Chcemy się rozwinąć aktywnie i może goniec C pięć wleci potem, jak hetman będzie stał w centrum. Więc jeżeli przeciwnik zbije, biorę skoczkiem. Jeżeli przeciwnik nie zbije, to idę pionkiem do przodu. To idę... pi- Ok. Biorę skoczkiem. Jeśli skoczek zbije, to jest fajnie. Jeśli skoczek nie zbije, to wygląda na to, że też jest dobrze, bo przeciwnik nie ma jak mnie zaszachować. <clears throat> Może jedynie zbić tego pionka, co mu chyba nie daje zbyt dużo. W ogóle nie, nie jestem pewien, co mu daje taki manewr. No i ja oczywiście biję, biję i mam e, mocny, mocny atak tutaj. Skoczek wchodzi. Skoczek wchodzi do gry. E, mógłbym nawet poświęcić tutaj wieżę, tak sobie myślę. Poświęcam wieżę. I jeżeli skoczek bije, to biorę gońcem i jest groźba matowa od razu. A jeśli weźmie gońcem, to jest szach, bicie, biorę i król jest otwarty. Jest otwarta pozycja wrogiego króla. To jest bardzo kuszące, może on mnie podpuszcza. <laughs> Nie no, ale bardzo mi się podoba ta idea. Nie można atakować mojego króla póki co. Nie ma natychmiastowego szacha, więc robimy tak. Hmm. Albo szach, on nie bije, tylko gra tędy. No to wtedy dostaje... Widły traci hetmana, tak? Nie, hetmana nie... No tak, traci hetmana, on mi bije hetmana, ja mu biję wieżę. Dobra, poświęcamy wieżę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. <coughs> Ale bardzo mi się ta idea podoba. Bardzo mi się ta idea podoba i zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeżeli by zbił... Skoczkiem nie można zbić, bo wchodzi szacha, potem hetmanem bije. Czyli zbił gońcem. W takim wariancie jak to będzie? Jakość mniej. To nie. Nie idę w ten wariant. Skoczek bije. Pionek bije, goniec bije. Hetman. Hetman.
To jest bardzo ciekawy wariant, kurczę. Co z tego wyniknie? Jestem, jestem naprawdę ciekaw. Ten wariant się trzyma na tym, <clears throat> trzyma się przede wszystkim na tym, oddaje jakość, ale król nie może wykonać komfortowo roszady i ten wariant trzyma się na tym, że hetman przeciwnika nie może dać mi żadnego szacha. Rywal się bardzo zastanawia, czym zbić. W gruncie rzeczy myślę, że nie ma to znaczenia, czym on to zbije. Przejdziemy do takiego samego wariantu, ja zbiję tędy. Bicie gońcem byłoby mniej dokładne. Bicie gońcem byłoby mniej dokładne. Myślę, że trzeba zbić pionkiem i się dopiero wtedy zastanawiać, co dalej. Goniec bije. I teraz e, mam różne opcje, to znaczy rywal może tego gońca obronić wyłącznie grając hetman D jeden i po hetman D jeden ja mam hetman E pięć. Hetman E pięć, król musi odejść. Nie, król nie musi odchodzić. Wieża może się odsunąć, ale jest to nieprzyjemne związanie i ja muszę przycisnąć przeciwnika jak mocno jestem tylko w stanie, więc yy, co zrobić? Goniec C pięć. Goniec C pięć, bo król będzie musiał odsunąć się na F jeden. Tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Hetman wchodzi tutaj na związanie. Król F jeden nie jest teraz możliwe, bo wieża spada, więc wieża musi odejść na G jeden. Jak wieża odejdzie na F jeden, to na tym związaniu wygram. <coughs> To na tym związaniu wygram. Chyba że rywal będzie jakiś próbował jakichś manewrów z przejściem gońcem na C cztery, królem na D dwa. Różne tutaj są opcje, ale wydaje mi się, że wieża G jeden jedyny dobry ruch na ten moment. No dobra, ale to ja biorę wieżę w takim wypadku. I mam nadzieję, że nic nie podstawiam, ale nie wydaje mi się. <clears throat> Hetman wchodzi do ataku i chce przeciwnik zrobić długą roszadę. Ruchem, który mi się podoba, jest goniec C pięć z propozycją wymiany i z obroną przy okazji. I wieża wkracza do gry. Czyli jak obecnie wygląda sytuacja? Jest figura przewagi na czysto. Jest kompletnie wygrana pozycja, jeśli tylko tego nie... czegoś tutaj nie podwalę, ale nie sądzę, żeby tutaj jeszcze coś mogło się złego stać. Wymieniamy, znaczy bijemy figurkę. Rywal już teraz może zrobić roszadę, ale my możemy cofnąć gońca, możemy też... Yy... Co byśmy chcieli tutaj zrobić? Może zablokujemy mu króla i zagrozimy matem. Tak, zablokujemy mu króla.
Nie ma szacha, bo skoczek. Jakby nie było skoczka, to tutaj byłby taki ładny mat tylnego rzędu rodem z, e, z pierwszych zadań na puzzle, e, puzzle Rushu. Nie chcę tego bić, bo, bo stracę gońca i będzie to nadal wygrana pozycja, ale po co, po co upraszczać, po co pomagać oponentowi. Właściwie to, właściwie to mógłbym wygrać robiąc, bijąc gońca, on mi bije mojego gońca i wchodzę z widełkami. I, i nie ma szacha, bo skoczek i hetman pokrywają pola, na których hetman mógłby nas zaszachować. Ale dostałbym tego mata tylnego rzędu i, i zobaczcie, ale bym wpadł w tym momencie. Dobra, król idzie na, na B osiem. Bicie nie było możliwe, przegrywałbym partię, ale teraz mogę zaszachować i wieża musi się koniecznie zasłonić. Wieża musi zasłonić i wejdziemy sobie wieżą na D osiem. Wymuszamy wymianę figur. W najgorszym wypadku wymuszamy wymianę figur. I po prostu wygrywamy tę partię. Więc sądzę, że przeciwnik już teraz mógłby się poddać. Musiałbym coś bardzo zepsuć, żeby tej partii już teraz nie wygrać. Chociaż mógłbym teraz zagrać jeszcze A sześć, żeby czegoś głupiego nie podwalić. Chociaż jest związanie. Dobra, jest związanie. Nic konkretnego nie grozi. Wchodzimy wieżą na D osiem. Hetman wiąże wieżę z królem, więc tutaj mata nie ma. Nie musimy na to nawet reagować, bo jest nadal związanie. Na F cztery bijemy po prostu hetmanem. Więc możemy zrobić tak. Goniec F trzy, hetman, hetman E jeden lub C dwa i skoczek na D cztery. I wykorzystujemy związanie, zdobywamy wieżę bez... Nie musimy nawet wymieniać tutaj hetmana i wieży. Możemy wrzucić skoczka na D cztery i zdobyć bez żadnych... Nic nie oddając w tym wariancie. Więc król mógłby, mógłby się przeciwnik odsunąć królem, żeby mnie zbejtować pod wzięcie hetmana i mata tylnego rzędu. Ja bym próbował pewnie w taki sposób na miejscu przeciwnika, bo jeżeli zagra w inny sposób, no to mogę zbić z szachem. Więc król B jeden bym próbował. Oczywiście to oddaje wieżę za darmo i przegrywa partię, ale, mm, ale jeżeli bym się po, pokusił na hetmana, to dostaję mata tylnego rzędu i myślę, że tego przeciwnik powinien spróbować. A teraz jest, jest już dobry moment na poddanie się, bo egzekucja przebiegła bardzo dobrze z mojej strony. Mhm. No jest to jakaś próba, ale ja już biorę hetmana w takim wypadku.
I rywal skapitulował. Analizujemy. Poszło pięknie, widzowie. Doskonałe zrozumienie pozycji. E, nie mam sobie nic do zarzucenia w tej partii. Widzę, że jeden błąd silnik pokazuje. Tutaj. E, zobaczymy sobie za chwilę, w jakim momencie ten błąd popełniłem, ale dziewięćdziesiąt pięć procent. Bardzo jestem z tego zadowolony. dwa tysiące siedemset według Stockfisha. Co za, co za wynik. Lecimy. E cztery. Zobaczmy sobie ten wariant. No właśnie, C trzy. Tu przeciwnik mi za dużo oddaje. Po prostu po co jest to C trzy? Nie broni pionka, blokuje skoczka, jedynie żeby zbudować jakiś łańcuch pionkowy, ale po co ten łańcuch? Te pionki i tak będą atakowały na skrzydle hetmańskim, a jeżeli zrobię krótką roszadę, no może gdybym zrobił krótką roszadę, to miałoby to jakiś sens, ale mm, krótka roszada zawsze, rzadko się zdarza w ogóle w tych wariantach. No dobra. I tutaj E pięć od razu można było zagrać i to jest, właściwie to prowadzi do transpozycji. Prawdopodobnie prowadziłoby to transpozycji do wariantów, które, które ja grywam. Chociaż silnik podpowiada właśnie H trzy. H trzy i tutaj chyba bicie jest najczęstszą odpowiedzią. Tak, ja to bym bił i cofał się hetmanem na D siedem. Chociaż, a może bym po prostu grał E cztery już jak mogę. Tylko ja tego pionka na E cztery nie do końca potrzebuję. Kurczę, to jest dobre. To jest dobre. Nawet mogę w odpowiednim momencie zagrać E trzy, atak na G dwa i atak na, na F dwa. Ta pozycja jest niby lepsza dla białego, ale zobaczcie, jak, ile przestrzeni ja tutaj mam. Problem jest taki, że teraz C cztery... Nie, no nawet C cztery jest niemożliwe, bo pionek D cztery jest niebroniony, a ja go dwukrotnie atakuję. Więc C trzy kompletnie nietrafiony pomysł. Poszło tak, tak i tutaj hetman B trzy, na co ja się nie zgadzam na wymianę hetmanów. Były inne opcje. Ja tutaj rozważałem właśnie chyba E sześć, nie? E sześć rozważałem, ale nie wiem, czy E sześć jest takie dobre. E pięć silnik podpowiada. Czasami em, zbyt nieśmiało z tymi pionkami postępuję. Natomiast hetman H pięć najlepszy ruch według silnika. Goniec D trzy i teraz E pięć. I tu i poświęcenie wieży było błędem. Okej, poświęcenie wieży było przesadą. A można było po prostu dać szacha na D trzy, goniec i wieża D trzy.
<clears throat> Okej. Długa roszada. Albo goniec, nie, goniec A siedem silnik podpowiada, że jest najlepiej. Goniec... Goniec E sześć z atakiem na hetmana, a to już jakieś dzi- dzikie warianty by wychodziły. Hetman A cztery i... I co? Wieża D sześć. Dobra, tutaj już trochę silnik odpływa. E, dobra, ja tutaj zbiłem. Wydawało mi się, że goniec D siedem jest jedynym ruchem. Król D siedem trzeba było zagrać według silnika. I, i król D siedem jest jedynym ruchem, który utrzymuje równowagę, co sprawia, że moje poświęcenie <laughs> właściwie było całkiem dobrą, praktyczną próbą. Na, na szybkie szachy to jest dobre poświęcenie, bo, bo ja bym pewnie nie wpadł na to, że bicie królem będzie najlepszym ruchem. Rywal zbił gońcem, zgodnie z oczekiwaniami. Zbiłem, zbiłem i... No i to jest świetne, świetne tutaj to związanie. Wydaje, tak, tak jak mówiłem podczas partii, silnik pokazuje, że wieża G jeden było najlepsze, bo wieża G jeden pozwala króciec, uciec królowi na H jeden. Goniec C pięć, <clears throat> goniec E trzy, a teraz goniec E trzy. To o tym nawet nie, nie myślałem. No i tutaj z atakiem na wieżę. Wieża F jeden, goniec pewnie E trzy, pionek bije. Hetman H cztery, wieża się zasłania i skoczek E cztery. I to jest wygrana pozycja znowu, kompletnie. Hetman D siedem szach, najlepszy ruch według silnika, nie? Więc, więc to tylko pokazuje, jak przegrana jest ta pozycja. Więc E trzy, bicie, goniec. I tutaj było kilka pułapek, bo zwróćcie uwagę, że jakbym to zbił, to dostaję właśnie mata tylnego rzędu. To jest, to jest niezłe, nie? Jakby do końca trzeba być czujnym w takich partiach. Odszedłem sobie królem, goniec. No i tutaj to już jest... To już jest zwycięstwo jeszcze precyzyjnie wykończone. Mam nadzieję, że wam się dobrze oglądało. Ja jestem z tej partii bardzo zadowolony. Cieszę się, że tak dobrze udało się zagrać. Zachęcam was do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. Jak macie ochotę, to wejdźcie sobie na filmik. Wczoraj wrzuciłem z podsumowaniem, jak wbijałem do dwa tysiące czterysta. Zapraszam was serdecznie. Dziękuję widzowie. Widzimy się jutro.